my się z Włodkiem Czarzastym znamy, lubimy, mamy do siebie telefony, no to warto po prostu z nami porozmawiać. Wydaje mi się, że to mało prawdopodobne, że zagłosujemy, ale zachęcam do...
Ale jako koło, tak? Mało prawdopodobne, że zagłosujecie za Czarzastym?
Tak, myślę, że tak, natomiast jeszcze te decyzje nie zapadły i one są przed nami.
A dlaczego nie? No bo razem startowaliście z tych samych list do Sejmu, razem byliście w klubie sejmowym.
Na razie nie usłyszeliśmy argumentu, czemu mamy popierać.
Radio Plus. Sedno Sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest Paulina Matysiak z partii Razem. Dzień dobry, pani poseł, witam.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Lewica dogaduje się z Polskim Stronnictwem Ludowym. Ludowcy pozwolą na związki partnerskie, chociaż tego określenia wolą nie używać, ale Lewica pozwoli z kolei na wyrzucenie do kosza dwukadencyjności. Dobry deal?
No pytanie, czy w ogóle o to chodzi w tym dealu, czy może to jednak inny deal, czyli poparcie kandydatury Włodzimierza Czarzastego na funkcję marszałka Sejmu. To się jeszcze okaże, bo bardzo sprzeczne komunikaty widać w przestrzeni publicznej. Włodzimierz Czarzasty mówi, że jakby sprawa jest jasna, temat podniesiony na klubie, konsultowany z opinią publiczną, czyli z samorządowcami Nowej Lewicy i poparcie dla tego projektu. Dzisiaj też widziałam, że rzecznik Nowej Lewicy mówi, że nie, nie, to chodziło o to, żeby nie wyrzucać w pierwszym czytaniu, chcemy pracować, a co będzie z finalnym głosowaniem nad projektem, to się zobaczy. Natomiast chyba trzeba powiedzieć jasno, że pomysł w ogóle luzowania tych przepisów jest po prostu pomysłem głupim. Wiele można mówić o rządach Prawa i Sprawiedliwości, ale chyba trzeba powiedzieć jedno, że ta możliwość tylko dwóch kadencji w samorządzie to było dobre rozwiązanie, bo ono daje po prostu oddech, daje szansę też w samorządach na to, żeby zmieniła się władza.
Ale może też wyrzuca fachowców, ludzi, którzy znali się na tym, co robili, którzy byli szanowani, lubiani przez dane społeczności. To nie zawsze chyba musi być jakaś sitwa, którą trzeba rozbić po 10 latach rządzenia.
Słuchałam dwie rzeczy. Słuchałam tych fachowców, jak pan redaktor mówi, na forum ekonomicznym w Karpaczu.
No, różnie bywa po prostu, różni są ci samorządowcy.
Tam prezydenci się wypowiadali i oni na przykład właśnie narzekali na to, że ojej, no oni w sumie tak się znają, w ogóle mają takie kompetencje, takie umiejętności i za chwilę, nie zważając na to, co powiedzieli w pierwszym zdaniu, w drugim opowiadali o tym, że no na pewno nie znajdą pracy. Więc no nie wiem, co to za fachowcy i jakie mają kompetencje, że na rynku pracy sobie nie poradzą. Natomiast już zupełnie na serio, tak, samorządy w wielu miejscach są zabetonowane, mają naprawdę bardzo duże możliwości tego, jak kreować dla siebie też poparcie. Mają własne media, bardzo często to są stacje telewizyjne, to jest prasa, to są media, do których nie ma dostępu żadna opozycja i gdzie opozycyjny głos no, taki krytyczny względem rządzących się absolutnie nie pojawia. To jest możliwość obsadzania różnego rodzaju spółek podlegających pod Pod miasto, pod gminę. Naprawdę bardzo duże możliwości. No i też umówmy się zupełnie na serio, te dwie kadencje, które i tak były przecież wydłużone, bo one teraz trwają 5 lat, mamy 10 lat, przez 10 lat w każdym miejscu naprawdę można bardzo wiele zrobić.
Z 4 do 5.
Można przygotować też plany na przyszłość, dobre strategie dla rozwoju gminy, miasta, wsi. Nie rozumiem tego oporu.
Ale pani poseł, jak gdzieś jest sitwa, z którą w demokratyczny sposób nie da się walczyć, to i tak tam zostanie wsadzony człowiek tego ustępującego prezydenta czy burmistrza, a ten będzie rządził z tylnego siedzenia.
No to się okaże, czy tak będzie.
To też można zrobić.
No ten argument można obrócić w drugą stronę, no bo to jest akurat szansa i argument na przekonanie tych, którzy są tacy oporni, którzy protestują i którzy nie chcą żadnych zmian. Jeszcze jedna rzecz. Te rozwiązania, one przecież jeszcze nie zaczęły tak naprawdę działać, bo dopiero kolejne wybory samorządowe to będzie to nowe rozdanie. To będą wybory, w których ci, którzy już sprawowali władzę dwie kadencje, nie będą mogli wystartować, więc tak naprawdę PSL przyszedł z projektem, który rozmontowuje system, którego my nawet nie sprawdziliśmy. Nie mamy żadnych tak naprawdę danych, jak to po prostu będzie działało w tych samorządach. Ja to skomentowałam podczas...
No, gdyby już został rozmontowany, to nie miałoby to mniejszy sens, a teraz jeszcze tych wszystkich ludzi można obronić, którzy są w samorządach.
Ja to komentowałam podczas dyskusji na sali plenarnej, trochę rozszyfrowując na nowo ten skrót PSL, posady swoim ludziom. Myślę, że to o to chodzi. Dlatego PSL przychodzi z takim projektem, szukając poparcia.
To desperacja jest PSL-u, patrzą na sondaże i wiedzą, że muszą po prostu swoich ludzi uratować, bo inaczej to już nie ma PSL-u.
No, myślę, że tak. No, ten pomysł nie wziął się po pierwsze z sufitu. Wiedzą, że tam, gdzie mają swoich wójtów, swoich ludzi na posadach, to utrzymanie tej dwukadencyjności, tego rozwiązania, które zostało wprowadzone przez Prawo i Sprawiedliwość, no tak naprawdę rozwali te systemy lokalnej władzy. Myślę, że stąd ten pomysł i rozpaczliwe szukanie poparcia także wśród koalicjantów rządzącej koalicji.
Pani poseł, czy pani zagłosuje za Włodzimierzem Czarzastym jako kandydatem na marszałka Sejmu?
Włodzimierz Czarzasty w ogóle z nami nie rozmawiał. Z nami, z kołem Razem nie prosił o poparcie.
Może jest pewny waszych głosów.
Myślę, że nie może być pewny.
Lewica nie poprze lewicy.
Zupełnie, zupełnie serio, w takich osobowych głosowaniach myślę, że po prostu trzeba zabiegać o głosy każdej formacji. Także formacji koła, nawet jeżeli my się z Włodkiem Czarzastym znamy, lubimy, mamy do siebie telefony, no to warto po prostu z nami porozmawiać. Wydaje mi się, że to mało prawdopodobne, że zagłosujemy, ale Zachęcam do...
Ale jako koło, tak? Mało prawdopodobne, że zagłosujecie za Czarzastym?
Tak, myślę, że tak, natomiast jeszcze te decyzje nie zapadły i one są przed nami.
A dlaczego nie? No bo razem startowaliście z tych samych list do Sejmu, razem byliście w klubie sejmowym.
Na razie nie usłyszeliśmy argumentu, czemu mamy popierać. Czemu mamy popierać?
No a te, które ja teraz przedstawiam pani poseł, że jesteście blisko ideowo bardzo, chyba razem startowaliście do Sejmu z tych samych list, razem pracowaliście przez ponad rok w jednym klubie sejmowym.
No jak widać, to no,
No to chyba jakaś bliskość poglądów jest między wami.
ja mogę też wymienić te argumenty, które pokazują, że jednak nam w wielu sprawach też jest daleko i dlatego też opuściliśmy klub i dlatego nie wchodziliśmy do rządu.
Mhm. No tak, są, jasne, są powody.
Natomiast wydaje mi się, że tę perspektywę trzeba postawić inaczej. Jeżeli ktoś chce uzyskać głosy, chce zyskać poparcie nad swoją kandydaturą, to ten ktoś musi o te głosy po prostu zabiegać. Nic nie jest dane nikomu na tacy i dokładnie tak samo jest z tym głosowaniem, jeżeli chodzi o wybór nowego.
Mhm. Czyli Włodzimierz Czarzasty powinien zabiegać o głosy partii Razem, tak?
Oczywiście, no, myślę, że powinien zabiegać o głosy każdego parlamentarzysty, każdego posła, posłanki w Sejmie, jeżeli chce zdobyć poparcie i chce objąć tę funkcję.
Mhm.
Tutaj myślę, że żadnych zaskoczeń z mojej strony.
Pani poseł, zacytuję teraz premiera Donalda Tuska. Okazuje się, że PiS podsłuchiwał przy pomocy Pegasusa moją żonę i córkę, wnuczki i wnuczków też podpalaczu z Żoliborza. To pytanie skierowane, jak możemy się domyślać, do prezesa PiS Jarosława Kaczyńskiego. Jak się zestarzał ten wpis szefa polskiego rządu po kilkudziesięciu godzinach? Czy tu jest wprost powiedziane, że Pegasus był zastosowany wobec rodziny premiera Donalda Tuska, a potem prokuratura stwierdziła, że on nie był, nie było działalności operacyjnej wobec rodziny premiera Tuska.
Znaczy w ogóle
Jak pani to wszystko czyta?
ten wpis, te rewelacje, które tutaj słyszymy i tę jasną sugestię ze strony pana premiera sprostował chyba idealnie minister Siemoniak, który jasno powiedział, że to nie podsłuchiwane były żona i córka pana premiera, tylko faktycznie pojawiały się na nagraniach, ponieważ te czynności operacyjne były zastosowane wobec, jeśli dobrze pamiętam, Romana Giertycha i to one z nim się kontaktowały.
Mhm. Mhm. Romana Giertycha, tak. Mhm.
No więc tak, pewnie były nagrania, gdzie można usłyszeć głos najbliższych premiera Tuska, natomiast nie było to wymierzone bezpośrednio w te osoby, więc no to się samo przez się komentuje.
No tak, ale fakt, że te nagrania były, bo status pokrzywdzonego ma córka pana premiera, dlatego że te nagrania były przechowywane dłużej.
Pytanie i moim zdaniem i to należy wyjaśnić, bo
Kwestia tajemnicy adwokackiej to chyba też nie jest takie czyste wszystko.
myślę, że to należy wyjaśnić, bo chyba warto podkreślić, że to, że prowadzone są przez odpowiednie służby różnego rodzaju czynności, to jest jedna rzecz i tego typu zabezpieczone nagrania służą tylko konkretnym sprawom.
Mhm.
No one nie mogą sobie gdzieś, nie wiem, fruwać, być kopiowane, wykorzystywane.
Mhm.
Wydaje mi się, że to jest rzecz oczywista. Natomiast no, takie rozniecanie emocji, jak w tym wpisie pana premiera Tuska,
Żeby nie powiedzieć rozpalanie.
No niczemu chyba na dłuższą metę nie służy. Takie mam poczucie, no poza jakimiś doraźnymi, krótkoterminowymi celami politycznymi, o które zabiega pan premier. Myślę, że w ogóle stonowanie emocji u wszystkich by nam po prostu lepiej służyło, jeżeli chodzi o poziom debaty publicznej. Natomiast tak, jeżeli są jakieś wątpliwości, trzeba je wyjaśnić i może warto po prostu wziąć kilka głębokich wdechów, zanim wyśle się jakiegokolwiek tweeta.
Pani poseł, w kontekście tego, co pani mówiła o Włodzimierzu Czarzastym, to domyślam się, jaka będzie odpowiedź na to przygotowane przeze mnie pytanie, ale mimo wszystko je zadam. Borys Budka w rozmowie z Super Expressem kibicuje Lewicy, żeby zjednoczyła się przed wyborami parlamentarnymi. Tylko wtedy jego zdaniem może i możecie razem wygrać z Prawem i Sprawiedliwością.
Kto tak mówi?
Borys Budka, czyli wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej.
Okej, ale on optuje za czym, żeby lewica...
Za zjednoczeniem Lewicy. Nowa Lewica, partia Razem, żeby się zjednoczyła, bo uważa, że no, tylko wtedy będzie można nie odsunąć PiS od władzy, ale powstrzymać PiS przed powrotem do władzy.
A to ciekawe rady i z nieoczekiwanej strony. Znaczy, nie wiem,
No bo możecie skończyć z poparciem 4 punktów procentowych jedni i drudzy, no i
równie dobrze dzisiaj na 2 lata przed wyborami możliwa jest opcja startu chociażby polityków Nowej Lewicy, na przykład z listy Platformy, czy no jakiejś zawiązanej na kolejne wybory.
jednej listy. Platformę.
Tak naprawdę tutaj chyba nie ma żadnych rozstrzygnięć. Ja w ogóle wydaje mi się, że chyba dobrze zajmować się własnym środowiskiem, zamiast dawać rady
To o pani poseł środowisko w takim razie zapytam.
kolegach koalicjantów.
Pani poseł, koalicja Prawa i Sprawiedliwości i Partii Razem. To jeszcze jakiś czas temu można by było ją nazwać snem wariata, a dzisiaj to jest jeden z realnych scenariuszy na polskiej scenie politycznej, branych pod uwagę, czy nie?
Patrząc na sondaże, to na dziś to chyba w ogóle mało prawdopodobny taki scenariusz. Na ten moment chyba to koalicja rządząca wygrywa w sondażach, chociaż też doskonale wiemy, że te sondaże się potrafią zmienić.
Różne są sondaże. No jeżeli koalicja rządząca, jeżeli wszyscy koalicjanci, trójka koalicjantów znalazłaby się pod progiem wyborczym, no to by nie wygrała wyborów.
W ogóle podstawowa rzecz, jeżeli dyskutujemy, bo ja myślę, że chyba wchodzimy właśnie niebezpiecznie w ten czas 2 lat, kiedy będziemy dyskutować, co będzie po wyborach.
Mhm. No pewnie o tym nie raz, tak, będziemy rozmawiać.
Myślę, że po pierwsze, nie ma co dzielić skóry na niedźwiedziu i być zbyt pewnym siebie, niezależnie o jakim
Jasne, ale czy to jest jeden z wariantów, który można brać pod uwagę po prostu? Pytam na takim poziomie.
ugrupowaniu mówimy. Ja myślę, że o tym, jakie powstaną koalicje rządzące po wyborach, będziemy rozmawiać po wyborach.
Mhm.
I wydaje mi się, że tutaj trudno cokolwiek z góry wykluczać i żadna partia po prostu tego nie zrobi.
Rozumiem. Czyli jest to jeden z możliwych wariantów tym samym.
Wszystkie warianty moim zdaniem są na stole.
Koalicja Konfederacji i Partii Razem? No nie. Ten wariant nie jest na stole.
Ale myślę, że znaczy rozmawiamy, jaki jest dzisiaj miesiąc? Październik, tak?
Październik.
2025 rok. Kiedy będą wybory? Za 2 lata.
Za 2 lata. Może wcześniej, pani poseł, może wcześniej.
Panie redaktorze, milion rzeczy się może wydarzyć. Naprawdę nie ma co po prostu próbować szukać na siłę jakiegoś chwytliwego nagłówka, bo i tak się go nie znajdzie.
Kropkę stawiamy w takim razie. Paulina Matysiak jest gościem Sedna Sprawy. Kończymy radiową część programu. Przed nami jeszcze internetowa dogrywka.
Radio Plus. Sedno Sprawy.
Paulina Matysiak z partii Razem cały czas jest z nami. Zacytuję teraz Macieja Laska, pani poseł, czyli pełnomocnika rządu do spraw budowy CPK, któremu pani w ostatnich latach sporo energii i czasu poświęciła. Nie jestem w 100% przekonany, że 2032 rok jest w 100% do utrzymania, tak powiedział Maciej Lasek. Podkreślił, że rząd cały czas zakłada oddanie lotniska w Baranowie w tym terminie, no ale plan B też trzeba brać pod uwagę. 2032 rok ze znakiem zapytania. Z niepokojem pani takie słowa odbiera?
Znaczy to jest żenada. Pełnomocnik do spraw CPK mówi, że nie wie, czy w roku, w którym ten rząd przesunął już i tak ten projekt, zostanie linia Y na tym odcinku Warszawa-Łódź i samo lotnisko oddane do użytku. No moim zdaniem kompromitacja. Znaczy to kto ma być pewien, jak nie pełnomocnik, który odpowiada za ten projekt? Moim zdaniem no tutaj
7 lat do przodu, 7 lat to jest czas, w którym na pewno...
maksymalnie pan pełnomocnik Lasek się odsłania i po prostu widać, że no, została mu przypisana taka rola, no i jakoś gra w tym teatrze, został pełnomocnikiem, jest ministrem.
Ale jaka rola? To jest fikcja, że rząd buduje CPK w takim razie?
Ja nie mówię, że to jest fikcja, tylko mówię o tym, że mamy pełnomocnika, któremu wcale na tym projekcie nie zależy. I po prostu w tych takich wypowiedziach, w takich, w których pan Lasek mówi o tym, że no w zasadzie to nie wiadomo, czy to będzie 32 rok, no ewidentnie to widać. Ja bym sobie życzyła odwrotnej postawy. Życzyłabym sobie takiego pełnomocnika, który będzie robił
No ale potem za parę lat byśmy mu wytykali te wypowiedzi, pani poseł. Potem...
wszystko, żeby raczej z projektem przyspieszać. Już nie mówię nawet o utrzymaniu terminu, który tak jak chwilę temu powiedziałam, on i tak jest przeciągnięty, on jest wydłużony.
No miał być 30, 27 początek już nawet, tak chyba?
Miało być wcześniej, no tam też były opóźnienia, jakby umówmy się, że nie każdy termin, o którym mówi Prawo i Sprawiedliwość, był realny, natomiast mamy przesunięcie w czasie, no i w zasadzie teraz mamy <laughs> no takie zapowiedziane już kolejne przesunięcie i myślę, że to jest takie wrzucenie tematu do przestrzeni publicznej, żeby opinia publiczna za chwilę nie była zdziwiona, że jednak to nie będzie ten 32 rok. Więc myślę, że jak na ministra, który za konkretny projekt odpowiada, za to, żeby ten projekt dowieść w określonym czasie i wszystko przygotować, to wypowiedź jest absolutnie kompromitująca.
Pani poseł, to przy sprawach komunikacyjnych zostaniemy. Prawo jazdy będzie można stracić za przekroczenie prędkości o ponad 50 km na godzinę, również poza terenem zabudowanym, ale pewne wyłączenia tutaj są tylko na drogach jednojezdniowych, dwukierunkowych. Autostrady i drogi ekspresowe są spod tego przepisu wyjęte. No to chociażby przypadek posła Mejzy niedawny, prawda? Takie historie już by kwalifikowały do pozbawienia prawa jazdy.
Tak, tak. Chociaż oczywiście te wyłączenia dotyczą też tych dróg w obszarze niezabudowanym, które są na przykład drogami Jednokierunkowymi. Są też takie drogi, tak?
Mhm.
I to wyłączenie tego nie obejmuje. Ja składam...
Pani nazwała to zwycięstwem pirackiej koalicji.
Tak, no tak jest, tak jest. Widocznie posłowie także lubią sobie zdecydowanie za szybko pojechać na takich drogach. Składałam poprawkę w czasie prac Komisji Infrastruktury, prezentowałam tę poprawkę, składaliśmy taką poprawkę jako koło w drugim czytaniu. Chodziło o to, żeby ten przepis był jednolity i obejmował wszystkie kategorie dróg. Czyli przekraczasz prędkość poza ten poziom prędkości wskazanej na danej drodze o 50 km, zostanie ci zatrzymane prawo jazdy na 3 miesiące. No bo to umówmy się, to nie jest normalne jechać 180 km na drodze ekspresowej, 200 km na autostradzie. Takie osoby stwarzają realne zagrożenie dla siebie, dla pasażerów, których przewożą, ale także dla innych uczestników ruchu drogowego. Ta poprawka nie zyskała akceptacji Wysokiej Izby. 38 osób chyba, jeżeli dobrze pamiętam, zagłosowało za tą poprawką, tylko 10, jeżeli chodzi o klub Prawa i Sprawiedliwości. Ja zresztą posłów PiS-u do tego zachęcałam, ponieważ oni naprawdę na swoim koncie, patrząc na to, jak wyglądały ich działania, mają sukcesy, jeżeli chodzi o poprawę bezpieczeństwa ruchu drogowego.
No tam taryfikator przede wszystkim, tak? Zmiany chociażby w wysokości mandatów.
Tak, ale i naprawdę gigantyczny spadek liczby wypadków śmiertelnych. Zresztą europejska...
Ale to chyba się na przestrzeni lat po prostu pani poseł działo w Polsce wraz z poprawianiem się też chyba jakości infrastruktury drogowej.
Nie, to akurat były działania, które podejmował... To były działania, które podejmowało Ministerstwo Infrastruktury za poprzedniego rządu.
Mhm.
Jakby trzeba to sobie jasno powiedzieć. Jeżeli chcemy się trzymać faktów, tak?
Mhm.
Europejska nagroda za te efekty, naprawdę fenomenalne efekty. I mnie osobiście to dziwi, że tak niewielu polityków Prawa i Sprawiedliwości zagłosowało za tą poprawkę. Wymieńmy chociaż kilku. Marcin Warchoł poparł tę poprawkę, były minister transportu pan Jerzy Polaczek, Jan Kanthak, naprawdę nieliczne osoby. Jako ciekawostkę dodam, że Łukasz Mejza także zagłosował za tę poprawkę, więc okazał się bardziej może niekonsekwentny, bo on akurat jeździł za szybko i powinien oczywiście ponieść konsekwencje dyskutowane zasłanianie się immunitetem.
To akurat po Marcinie Warchole się nie spodziewałem, szczerze mówiąc.
Natomiast myślę, że tutaj PR-owo ograł swój klub, tak, głosując za tą poprawką. Wydaje mi się, że powinniśmy powiedzieć dość tym, którzy narażają inne osoby na takich drogach. Powiem więcej, jestem przekonana, że prędzej czy później ten przepis wejdzie w życie. Jeżeli nie teraz, to za kilka lat zostanie wprowadzony, ponieważ no, mielibyśmy jasny, czytelny, klarowny zapis, jeżeli chodzi o przepisy ruchu drogowego, taki, gdzie wiadomo, jak mamy się zachować, nieważne, czy jedziemy na drodze w mieście, czy na drodze poza miastem, nieważne, czy to jest autostrada, czy to jest ekspresówka, czy to jest droga wojewódzka, wszędzie obowiązywałby ten sam przepis i myślę, że prędzej czy później on będzie obowiązywał.
No kierunek jest tutaj czytelny, tak, to widać, jaki jest kierunek. No to. Paulina Matysiak z partii Razem to dzisiaj gość Sedna Sprawy. Bardzo pani poseł dziękuję za spotkanie, państwu dziękuję za uwagę.
Dziękuję.
Dobrego dnia.
Radio Plus. Sedno Sprawy.